No cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale. Jak widzicie, no ja krążę tam koło rzeki. No i powiem wam tak. Zostało niecałe cztery tygodnie sezonu szczupakowego. Łapię na rzekach w U K, także do połowy marca, także trzeba korzystać ile można. No dzisiaj powiem wam, że po trzech dniach deszczu rzeka poszła trochę do góry, jest strącona, co jest dobre. Nie jest jakaś mega wysoka, ale zrobiło się ciepło. Jest trzeci dzień, gdzie jest w okolicy dziesięciu stopni, także jak widzicie, nawet słoneczko wyszło. Także zapowiada się ciekawie, oglądajcie. Jest ładny szczupak, ładny szczupak, ole widziałem, wziął. Ole, idzie, idzie Janusz. Patrzcie, jak poszedł z nurtem, chodź, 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 chodź. Tam krzaków tyle. Ole to było branie. Powiem wam, że widziałem całe branie. Tylko problem w tym, że on pod krzakami gdzieś tam siedzi. To ładna ryba. No. Założyłem duży kaliber. Zaraz zobaczycie co. No chodź, chodź, chodź. Powoli, tylko żebyś się nie zakopał mi tam. Idzie, dobra jest. Zaraz wam pokażę, na co wziął. No to jest ładna ryba. Zobaczcie. Piękny, wchodzisz. No powiem wam, że stawiam dziewięć dych. No to proszę, zobaczcie jaki kaban. Jest potężna locha. Szczurek w akcji, za chwilę wam pokażę. To przynęta, która ma naturalny włos. Ba-, bardzo naturalnie prezentuje się w wodzie. Także no mówię, ma taką dziwną narość na samym grzbiecie, nie wiem, takie, nie wiem, czy coś mu rośnie. Pijawki ma, zaraz mu też ściągnę. Także rybka, no mówię, no będzie dziewięć dych to przynajmniej. Lecimy na miarce, już wam mówię, dziewięćdziesiąt siedem. I poszli pięknie, zobaczcie, poszła locha. No tu macie przynętę szczurka, na którego wziął. Bardzo wolny opadzik, bardzo fajnie faluje. Zobaczcie. Także naprawdę branie kosmos. No słuchajcie, kolejna miejscówka, no tam jeszcze męczyłem, ale no niestety nie udało się już zrobić ani jednego brania. Przed chwilą dość mocno padało. Jak widzicie, rzeka, ten nurt jest dobry, czyli za drzewka, tam jest spowolnienie, tam będę podawał. No i zobaczymy, no jeszcze mam dwie godzinki, także może coś jeszcze machniemy. Mówię, jedno branie, ale to to konkretne, także walczymy.
Jest, jo. Ale branie fajne. Tylko podane, widzicie? Lekkie spowolnienie. I od razu. Patrzcie, popadało. Drugie miejsce. W jednym miałem odprowadzenie, a tutaj od razu branie. Nieduży, ale coś się dzieje. No szybka akcja. Szczupaczek taki z sześćdziesiąt, powiedziałbym z groszem. Branie, petarda. No i tu macie muszkę, na którym dziobnął. Mega faluje. Jak widzicie, przód jest mega czysty. Także fajnie faluje właśnie w wodzie. No i spodobało mu się. Nie puszczamy go. No pójdę się. I poszli. O jest, patrzcie, wyskoczył spod tego zielicha z lewej strony. Nieduży znowu. Ale czwarte miejsce i zobaczcie. Jedno odprowadzenie, dwa brania. Czyli deszcz, a mocno padało. Deszcz dużo pomógł. Mucha wciąż ta sama, nie zmieniałem. Jest. No to proszę, jest kolejny. Szybka akcja. Ten będzie blisko siedemdziesiątki. Muszka wciąż ta sama, nic nie zmienione. No i powi-, powiem wam tak, zachodzę na miejscówkę, nie podchodzę do samego brzegu. Rzucam z daleka, no i jak widzicie, od razu atakują. Dobra, uciekaj. I poszli. No zobaczcie, gdzie on sobie stał. Stał sobie za krzaczkiem, nie jest tu głęboko. Ja podciągałem, wrzuciłem przynętę, bo ją pociągałem bliżej brzegu i widziałem, jak wystrzelił jak z torpedy. No zobaczcie, łamaniec i ogień. Patrzcie, następny. Ale teraz już widzicie? Zobaczcie, spadł. No ale to jest następny, na sto procent. Bo ten większy był. Ale miałem, miałem go chyba. Widzicie, jeden pod drzewem, a drugi w tym głębszym trochę. Weźmy jeszcze. No tak wygląda ta miejscówka. Jak widzicie, prawa strona bardziej stoi. No ale jak widzieliście, jeden stał pod samym drzewem. A tutaj już na samym środku, tu już się głębiej robi. I jeszcze jeden tam stał. Także łapiąc jednego szczupaka, zawsze zapodajcie przez dwa trzy rzuty kontrolne. Nigdy nie wiadomo. Tym bardziej, że w tym okresie one tylko będą szukać spowolnić i tylko będą siedzieć tam, gdzie nie muszą się męczyć. No znowu zaczęło padać, ale powiem wam, że jadąc na, na tą miejscówkę, właśnie na tą drugą, ominąłem dużą chmurę, znaczy ominąłem, no jechałem w samochodzie, także padać padało, ale byłem w samochodzie, także nie zmokłem. No i widać, ten deszcz pomógł. Wpadłem na miejscówkę, kilka miejsc i zobaczcie, od razu akcja. Także dwa wyjęte, jeden odprowadził, jeden spadł. Także no ciekawie na maksa. No ale znowu zaczęła idzie chmurka ciemna.
Także zobaczcie, jak to wygląda. Pewnie zaraz machnie, trochę zmoknę. Nie ma, mam deszczówkę ze sobą, ale nie wiem, czy będę zakładał. Zobaczymy, jak będzie mocno padało. Ale gryzą, gryzą, także łapiemy. A był, był szczupak, patrzcie, no. Ale jakie dobranie było słabe. Bardzo słabe branie. Jeszcze zahaczyłem tu gałąź, także muszę bardzo cicho podejść. Dobra, mam. Zobaczymy, czy poprawi jeszcze. O, było branie, o. Uderzył mocno, uderzył mocno, no. Czyli chce. No widzicie, tutaj trochę nurt pcha. Ja tą muchę podbijam i zostawiam sobie. I ona jest w miejscu prawie. I lekko opada. Jest, wziął teraz. Mamy go. O, w moją stronę płynąłeś. Patrzcie, spadł, no. No szkoda, szkoda, ale to taki sześćdziesiąt z groszem był. No, ale cały czas w akcji ta sama muszka. Jest, patrzcie, mam. Nie wiem, czy to jest ten sam, czy nie. Ale to jest takie miejsce, że mała rzeczka wypływa. Z prawej, z lewej. Spokojna woda. Także może być, że więcej ich jest. Ale zobaczymy. Jeden spadł. Kolejnego mamy, ale zobaczcie, jak zechlał. Ło, całe, całą muchę. Ogon wystaje. I do wora. A tu mamy kolejnego, no nie wiem, czy to jest ten sam, co mi spadł, ale powiem wam, że miejsce jest mega dobre. Moment łączenia głównej rzeki z dopływem. No i powiem wam, że spowolnienie. No ile? W sumie trzy brania z tego miejsca. Jeden mi spadł, no i tego wyjąłem. Może to jest ten sam, co był wcześniej, nie wiem. Ale porzucamy za chwilę i zobaczymy. Stawiam, że będzie blisko siedemdziesiątki. Dobra, mierzymy go. Patrzcie, ma siedemdziesiąt. siedemdziesiąt centymetrów, równiutko. Dobra, puszczamy go. Wraca do siebie. I poszli, pięknie. No widać, że ta muszka im podpasowała. Fajnie w nią biją. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, no ale trzeba fluo przywiązać. Także zawsze robię ciutkę dłuższe te przypony, żeby po prostu sobie później odciąć i przywiązać sobie nowy. Ale jak widzicie, po deszczyku jednak akcje są, także jest dobrze.
<coughs> Raz, dwa, trzy. Przekładamy. Jakbyście chcieli wiedzieć, jak wiążemy te fluo dokładnie, nagraliśmy z Maćkiem filmik na tym, na kanale. Link w opisie filmu. Prosta sprawa, naprawdę. Tylko podstawa to pamiętajcie właśnie sprawdzać te fluo. To jest podstawa. Bo jeżeli przeoczycie, a będzie mocny strzał, mocne zacięcie, to niestety, ale te fluo pęknie, jak będzie na, na, gdzieś tam nadcięte. Także tak to wygląda. No, ja kieruję się z, z powrotem w stronę mostu. No i powiem wam, że za chwilę będę obławiał drugą stronę tego odcinka, czyli drugi brzeg. Jak widzicie, tam jest masa drzew, o wiele więcej spowolnień. Także zaraz tam się skupię. Została mi godzinka do takiej szarówki. Słoneczko jeszcze fajnie świeci. Ciepło jak nie wiem, już to chyba nie wiem, czuć wiosnę. Także jest dobrze. Jeszcze parę miesięcy i czoby, klenie odpalą z powierzchni. Także no nic, idę, zapodam kilka razy. Zobaczymy. No jak widzicie, klimat jest mega, słoneczko zachodzi. Ale szczupaki się wyłączyły. Jeszcze łapię, jak się wiem, z piętnaście minut i tyle na dzisiaj. Ale na koniec zapodaję seledyn. Także miejmy nadzieję, że jeszcze coś dziobnie. Ale klimat, mówię wam, jest petarda. Ole wziął. Widzicie, miałem branie. Patrzcie, spadł. Miałem branie. Potem wyskoczył nie wiadomo skąd. Ale to pierwsze branie było przytrzymanie, to nie było uderzenie. No jeszcze na koniec może, może. Zaraz mu zapodał, zobaczymy, czy będzie chciał jeszcze. A taki, ja wiem, siedemdziesiąt powinien mieć. No takie słabe to branie było, takie zacięcie moje też takie było dziwne. No to już kończę. No i takie małe podsumowanie. No na koniec jeszcze miałem tą jedną szansę, jak widzieliście. Miałem go na kiju chwilę, no niestety spadł. A tak poza tym, no końcówka słaba, słaba. Widać, że się wyłączyły. No ale mówię, seledynek, jak widzieliście. I jeszcze dał radę, jeszcze skusił jednego. Także no powiem wam tak, cieplutko, fajnie, przyjemnie. Widoki też mega. No się słoneczko po dłuższym czasie wyszło ostatnio, dość ponuro było. Mało tego słońca było. No klimat jest mega. No rzeka idzie do góry niestety. Tak mówię, no trzy dni ostatnio padało, także... No ale jeszcze idzie łapać. Woda nie jest aż tak bardzo brudna.
Spowolnienia, wolne prowadzenie. Nieraz trzeba też szarpnąć szybciej, też je kusi. No ale są efekty, także tyle z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzu. W opisie filmu znajdziecie, jak mówiłem wcześniej, jak wiązać fluorocarbon. Z, z Maćkiem nagraliśmy materiał. No i inne tam wskazówki też, także kołowrotek, kij, wszystko znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i do następnego.